Ja muszę sobie... Maciuś, weź powiedz coś tak normalnie, jak będziemy w grze gadać.
Okej, witam bardzo serdecznie z tej strony ja.
Ale...
Kurwa, Czernal.
<laughs> No właśnie, który macie.
Kurwa, Maciek, ty nie wpierdalaj się tam, gdzie nie trzeba.
Czy to nie jesteś gwiazdą?
Śmiało.
Człowiek z Wyżyn to najlepszy aktualny polski youtuber. Co?
Mówi, że człowiek zwierzę to najlepszy aktualnie polski youtuber?
Tak.
A czemu tak uważasz?
No bo na tym YouTubie kurwa nic nie ma.
Proste.
<laughs>
Ja się do tej pory zastanawiam, dlaczego to jeszcze nie zostało zdjęte tak naprawdę.
Super Royalty Free Music.
Chyba czy ten filmik jest tak piękny.
To! Jakie 102 metry zajebał.
Adam Małysz.
Dobrze, to niech wszyscy wezmą randomowe postaci, ciekawe kto zostanie czarnego. I'm not saying anything.
Ej, właśnie kurwa, już jest przecież 20 minut materiału. Wypadałoby się przywitać.
O kurczę, dopiero teraz?
To.
Chuj w dupę Żydom. Ej, Wróblewski, wiesz co, nawet nie musisz się przedstawiać, bo my się nigdzie nie przedstawialiśmy. Ważniejszą, wiesz co, ważniejszą sprawą jest to, czy ktokolwiek to ogląda oprócz my na imprezach najebani.
Ej, no kurwa,
+1.
No.
coś w tym jest.
Nie.
I dobra, rozdział pierwszy, drewna.
Pobrało mi się.
Drewna, bo jest S na końcu.
No powiedziałem drewna, kurwa, jak słuchasz.
Usłyszałem drewno.
Drewno to masz w głowie.
Ej.
Tak to jest
<laughs>
Właśnie to chciałem powiedzieć.
Drewno.
The jokes are not funny, but they will keep going because I am fucking retard. T, A, M, P. O, camp, to ten, to z niemieckiego coś było, co nie? O, to jest...
Kurwa.
O kurde, czekajcie, bo zaraz no.
Reloading!
O.
Nie ma gorszego wroga od chujowego teammate'a, nie?
No.
Reloading!
Uważnie, uważnie, panowie, uważnie. Tak, pełna profeska, co nie w tej grze, proszę. <laughs>
Profeska? Co? Przepraszam.
Gdzie jest Witcha? Gdzie jest Witcha? O! O, on, ej, on ucieka, on ucieka.
On ucieka.
Co jest, kurwa? Co jest, kurwa? Ej, co ja jestem aż tak brzydki, że dziewczyny przede mną uciekają?
No kurwa, nawet przeciwnik
No kiedy nawet Wish na ciebie nie leci, kurwa, w Left 4 Deadzie.
jest. Masz.
O, co mnie ciągnie? Dobra, myślałem, że mnie smoker ciągnie już.
Twój ojciec cię ciągnie.
No to do alkoholu to na pewno.
<laughs>
Wow, nice shot. Wow.
Wow! Szczęść Boże za granatnik.
Szczęść Boże za granatnik, a to nie jest przywitanie bardziej? <laughs> Widać, kto do kościoła chodzi, ty kurwa bezbożna kurwa.
Nie wiem, jebać.
No.
No, w sumie dawno nie byłem w kościele. Ej.
No,
No nie, no mnie... Charger, kurwa, mnie trafił.
Ale nie dam sobie ręki uciąć.
Widzowie, musi się coś znaleźć.
Zajebałem się z granatnika. Pamiętam, że był alarm. Dobra.
Dobrze, Maciuś, ogarnięte, ogarnięte.
Ja pierdolę, przez pół gry byłem z trupem i tak jestem drugi. GG.
Nie.
Ilu...
Wróblewski, czegoś tak chujowo zabijałeś.
Okej, to biorę to.
Co tu jeszcze jest?
Kurwa, adrenalinka, adrenalinka. Gaga.
Adrenalinka, adrenalinka, adrenalinka.
Adrenalinka.
Ja tu pamiętam, że tu potem będzie alarm i trzeba będzie zapierdalać.
Nie no, kurwa.
No weź, no pierwszy raz do ciebie strzeliłem w ogóle, no i...
Aha, dobra, ja myślałem, że to nie ty. Przepraszam.
<laughs>
O, o.
Ona tu jest, ona tu jest, ona tu jest.
O kurde, to
Nara.
I tańczy dla mnie.
witch.
Mam mołotowa, nie nic.
O kurczę, Marcin.
O kurwa.
No, wyskoczyli, kurczę, jak Filip z Konopi.
<laughs> Filip z Konopi. Urwis 1.
O.
Dobra, spoko.
Dziękuję.
O kurde.
Boomer, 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 nie strzelajcie, teraz.
Dobra.
Dobra.
Ale synchronizacja.
Jak on coś do mnie powie, albo mnie wyzwie, to ja kurwa puszczę taką kontrę, że on się po prostu rozłączy.
No bo Wróblewski po prostu nie wyzywa, bo wie, że dostanie wpierdol.
Nie, jestem po prostu bardzo kulturalnym graczem.
Bardzo miły jest, tak?
Ja mam honor piąty w LoLu, przepraszam.
A, no. Fucking first aid cunt.
Oh, anyone got fucking first aid kit?
Fucking sites.
How many cigarettes?
Ale chodzi wam o pierwszego dzieciaka.
Co?
No pierwszy dzieciak, first kid.
First aid, ty kurwa łamago językowa, Boże mój.
<laughs>
Żenada.
Oju.
Uuu.
Uuu.
Ja, ta stary tu tank leży, co nie, tu nie przejdziemy, trzeba inaczej przejść.
Okej, już idę.
To już jest. Na zdrowie.
Dobra. Siema! Siema, ty grasz na midzie, mogę ja?
MTV Cribs.
Cześć widzowie, jestem z wami tutaj.
Kurwa.
Nie, to naprawdę wygląda jak jakaś sala SCP.
O kurde.
O kurwa!
Czy Maciek, Czarno, chyba wiesz, o czym mówię, co nie?
No, to było kurwa SCP.
Wróblewski i Marcin, życzę miłej lektury. Stoicie tutaj i tego słuchacie. A my was bronimy. Życzę miłej lektury.
Czemu? Co o co chodzi?
Przydało mi się amunicja, bo mam troszeczkę...
A czekaj, a to jest moja M14.
Nawet chyba moja ta laska powiedziała I don't really care, guys. <laughs>
I było tam nagranie, które tak robiło kurwa klimat. To była jedna z lepszych rzeczy z tej mapie, co nie? Z całej tej kampanii. I słuchaliśmy tego, co nie? Jakie to jest nagranie.
Marcinku, masz
Dobra, nie pierdol mi tu snutów, kurwa. <laughs>
a sekundy?
Dzięki bardzo, pozdrawiam.
Nie no, bardziej ty.
Gdzie to amo?
Przypominam, mówię wam, panowie, że tu będzie znowu alarm. Zaraz.
I trzeba będzie znowu spierdalać.
Ja się bardziej przygotowany do tego.
Ty masz już praktyki z gimnazjum, Maciek wcześniej zademonstrował.
Jestem właśnie... Panowie, coś mało memów, mało memów, mało memów wyczuła w tym nagraniu całym.
No.
Tu, jak chcesz zobaczyć memy, to spójrz w lustro, stary.
Bum.
Naprawdę. Naprawdę.
Otóż nie wiem, jak spojrzysz w lustro, to chyba pęknie, więc chyba nie warto lustra marnować po prostu, mordo.
Nie.
Mam dla ciebie lekarstwo, po prostu się kurwa zabij.
Wiesz, co ci powiem, kurwa, 2016 do ciebie, kurwa, dzwoni. Chcą cię z powrotem z takimi żartami.
<laughs>
Chętnie bym kurwa wrócił. Chodź Wróblewski, chodź, chodź tu Wróblewski, chodź tu Wróblewski. Widzisz to? To jest, widzisz?
Pije hopa, ale przemoc w rodzinie.
To jest twoje gimnazjum. Tak przeżyłeś całe swoje gimnazjum.
A to jest twoje, to jest twoje. Został.
Ta, to jest kruczka gimnazjum. Dobra.
Dobra, teraz możemy to niszczyć. Dobra, i spierdalamy.
O kurwa.
Pięknie.
Dajcie mi apteczkę, proszę, uleczcie mnie.
Tak, 2 minuty mamy.
Albo zastrzelcie mnie i nie podnieście.
Nie mamy czasu, Marcin.
No kurwa.
To jest stare 2 minuty. Panowie, jedyna laska w drużynie umiera, chyba przerzucamy się na ręczny.
Ja pierdolę.
Ja po niego wrócę.
No i to jest prawdziwy człowiek. Dawaj.
Masz czas, mordo?
Maciek.
Zapierdalamy, bo kurwa lecimy na tym samym.
Dobra, dawaj, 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 stary.
Hunter?
8, 7.
Nie, zatrzymali mnie! Już prawie doszedłem tam.
Ja pierdolę.
O nie.
Zaczęło nam iść dobrze.
No
No ta.
Właśnie dlatego, że to powiedziałeś, zaraz nam pójdzie źle.
tak.
Kurwa zera.
Czarna, gdyby się nie cofnął, to byśmy to wygrali. Tyle powiem.
O!
Gdyby się nie...
Dobra, braci się nie traci, mordo, kurwa.
I teraz...
Bardzo dobrze. Braci się nie traci, kurwa.
<laughs> Kurwa frajerze. <laughs>
Tak zostawiłbym.
Patrz, kurwa.
Bo gdybyśmy go zostawiliśmy mapę.
Kurwa zimne, czyste kalkulacje. Ja w dupie mam taki interes.
Ty kurwo.
Masz, kurwa, Windows XP. Spierdalamy.
Panowie, wykurwiamy.
No kurwa, rozjebałem reaktor w Czarnobylu.
3, 4, 5, 6, 15, 16, 17,
Reaktor, traktor.
28, 37, 45, minuta 28, 49, 147.
18, 19, 2, 1, 2, 2, 2, 3,
O, Lisuga Spiderka! Smokerka też!
3, 4, 5, 56.
Wszystkie kurwa plany mogą się posypać za 5 sekund.
Dobra, minuta. 30 sekund.
O kurwa. Ale kombo!
Kurwa. Wziąłem ich na siebie, dobra, chodźmy, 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 szybko.
Biegnę, biegnę.
Jesteś?
Dobra.
No i kurwa. Pronto.
Oj, mój that was tight.
Dramatyczny wybuch.
O kurde.
Trochę szkoda, że poprzedniej gry nie zrobiliśmy, bo miałem tak zajebisty wynik na specjalnych, kurwa.
Ja też, no ale szkoda, teraz to wyszło tak bardzo safe.
Kurwa. A, to są te drzwi, dobra.
Tank, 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 tank.
Gdzie?
Gdzie on? O fuck.
Ale mnie wykurwił.
Dobra, nie żyje.
Już się podnoszę. A przynajmniej próbuję.
Ja tego smokera tak.
Gotowi?
Czekaj. No I guess we are.
Dobra.
Dobra, to ja już Mołotowa rzucam.
Tu jest taki ten.
O chuj.
Trzeba te przyciski klikać.
Smoker.
Bo powoli po prostu idziemy przez taki labirynt. Kliknij, kliknij, idziemy, idziemy, idziemy dalej. Teraz tu.
Strzelam z karabinu teraz.
Dobra. Wymiana. Ktoś idzie teraz tam. Co mnie złapało? Co mnie złapało? Marcin, Marcin, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Idźcie tam.
Charger idzie, Charger idzie, Charger idzie. Dostał trochę po głowie.
Dobra, dobra. Ostatni, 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 ostatni już będzie.
Biegną, biegną już.
Dobra.
Jockey, jockey na mnie! Pomocy! Dzięki bardzo.
Mam go, ucieka, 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 ucieka.
Wyłączone.
Help, help!
Gdzie jesteś? Dobra, jestem, jestem, jestem.
No to cześć, cześć chłopak.
Spokojnie, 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 spokojnie.
Żyje, kurwa.
Nie, było.
Jest tu jedna apteczka, jest tu jedna apteczka. Chodź tu, Marcin, trzymaj.
Wjeżdżamy do windy.
O, adrenalinka, adrenalinka!
No. Chodźcie, bo safe house.
O, super.
Safe house, kurwa, safe room.
O kurwa, horda.
Marcin, Marcin.
Gdzie on kurwa jest?
Gdzie to tak?
O kurwa.
O, Marcin, Marcin!
O nie! Jestem w dupie.
On się wykurwił.
<laughs>
Fuck.
Bo w sumie Wróblewski został z tyłu, panowie. O kurwa, to jest tank. O kurwa, o kurwa, o kurwa. Przepraszam, Wróblewski, wybacz mi.
O fuck, 6 HP mam.
On mnie wykurwił!
Pomocy! Kurwa.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Ale ten tank stoi w powietrzu, stary. Dobra.
Dobre.
Ale accuracy 50%? Ja pierdzielę, ładnie.
Kurwa, stary.
Marcin, czy będzie z tego dobry materiał?
No musisz coś jeszcze zrobić na koniec.
This campaign with.
Serdecznie nie polecam.
Kanał.
Kutasa w dupie.
To słowo na koniec.
Siema.
<laughs> Placuszki?
Zajebać suce kopa, przypierdolić kwasa. Dobranoc.